Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kompletne rachunki za rok dwa tysiące dwudziesty piąty e, odnośnie gazu i odnośnie energii elektrycznej. Jeżeli chodzi o energię elektryczną, to jak wszyscy wiemy, nadchodzą kolejne podwyżki. Pokażę Wam e, na podstawie e, mojej nowej propozycji umowy od Energa, jak będą plasowały się rachunki w nadchodzących latach, jak duże będą to podwyżki, czy mocno je odczujemy. A także pogadamy troszeczkę o gazie, dlatego że coraz więcej osób zwraca się ponownie w kierunku zakładania instalacji gazowych w swoich domach. I dzisiaj przedstawię Wam, jak wyglądają rachunki, jak będą wyglądały w przyszłym roku, bo jak wiemy, były obniżki w lipcu zeszłego roku. Nie przedłużając, zaczynajmy. I mamy tutaj rachunki za gaz z poprzednich lat. Tak jak widzicie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, niepełny, bo my się wtedy wprowadziliśmy. Pełny dwudziesty trzeci, pełny dwudziesty czwarty, no i teraz pełny dwudziesty piąty. No i pewnie od razu zauważycie, Łukasz, jak Ty mówisz tutaj o obniżkach gazu, skoro płacisz więcej za ogrzewanie gazowe niż w poprzednim roku. Słuchajcie, to związane jest oczywiście z tym, że podwyżki weszły dopiero w sierpniu, a jak widzimy, te rachunki od września są niskie ze względu na to, że mało wtedy się grzeje, w ogóle się praktycznie nie grzeje, tylko używamy gazu do grzania wody, tak? Czyli ogrzewanie, e, podgrzewanie ciepłej wody użytkowej tutaj mamy za dwa miesiące i tutaj mamy za dwa miesiące, więc e, łącznie patrząc na to, te dwa rachunki, dwa z sześciu to jest niewielka kwota, raptem jakieś piętnaście procent całości, więc dlatego nie widać jeszcze tych obniżek na rachunku. Jeżeli chodzi o najnowszy rachunek tysiąc sto dwadzieścia dwa złote, czyli ten, jest on wyższy w porównaniu do tego samego okresu z zeszłego roku, gdzie było tysiąc sześćdziesiąt złotych, ale dlatego też, że zużyliśmy dużo więcej kilowatogodzin energii. Mamy tutaj ponad dwadzieścia, prawie dwadzieścia procent, między piętnaście a siedemnaście procent więcej, ze względu na to, że pogoda po prostu jest dużo gorsza niż w zeszłym roku. W zeszłym roku pamiętam, że jeszcze w połowie października chodziłem momentami w krótkich spodenkach, no w tym roku było to niemożliwe. Mamy pierwszego grudnia dzisiaj jest. Wczoraj, czy tam dwa dni temu spadło bardzo dużo śniegu, który się jeszcze utrzymuje, więc pogoda jest dużo chłodniejsza niż ten rok temu, dlatego większe zużycie i większy rachunek. tysiąc sto dwadzieścia dwa złote dostałem nowy rachunek, który zawiera w sobie już tą obniżkę gazu. Ale jak widzicie, te rachunki są stabilne i tak jak wspomniałem, licząc te minus piętnaście procent, które będzie, które już jest, ale tak naprawdę będziemy to widzieli w nadchodzących miesiącach, najbardziej właśnie w przyszłym rachunku i w rachunku za luty i marzec. Liczę na obniżkę piętnaście procent realnie, czyli wyjdzie około pięć tysięcy dwieście złotych, czyli tak jak dwa lata temu podobnie, podobne kwoty będę płacił za ogrzewanie domu gazem i ciepłej wody użytkowej.
Czy można zejść z tych kwot? Pewnie można, trzeba by było troszeczkę kotłem się pobawić, trzeba by było więcej mostków termicznych polikwidować. Ja w tym roku zlikwidowałem dwa, trzy mostki termiczne. Zobaczymy, czy da to jakikolwiek efekt, chociaż nie spodziewam się cudów. Jeszcze mógłbym rury od rekuperacji przykryć wełną dodatkową albo jakąś pianą to zapianować, żeby tam te odzyski ciepła były większe, a tak jedynie pozostawałoby nam po prostu obniżenie temperatury w domu czy temperatury, jeżeli chodzi o wodę. Wodę mamy cały czas stabilne, czterdzieści siedem stopni ustawioną. Do kąpieli włączamy, tak jak kiedyś mówiłem, jest taki przycisk, jest taka opcja podgrzanie jednorazowe i na przykład gdy ktoś chce się iść wykąpać, włącza sobie po prostu to podgrzanie, tak, idzie się kąpać i jest bardzo gorąca woda wtedy. Więc w taki sposób działamy na tym gazie i takie są rachunki. Wychodzi to około pięćset złotych miesięcznie za gaz, ale tak jak Wam ostatnio powiedziałem, mimo że gaz w porównaniu do pomp ciepła wychodzi drożej w ogrzewaniu rocznym, to jego instalacja pomp ciepła jest droższa i nawet jeżeli macie kredyt, jeżeli większość osób bierze kredyt na, na budowę domu i pompy ciepła i tak dalej, to mimo tych wszystkich dofinansowań wychodzi Was na rachunku powiedzmy te tysiąc złotych rocznie drożej, jeżeli kupicie pompę ciepła zamiast zamontować sobie gazu, tak? Chodzi mi o kredyt hipoteczny. Jeżeli w kredycie hipotecznym wybieracie pompę ciepła albo gaz, no to pompa ciepła wychodzi Was w kredycie dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie więcej, co daje rocznie tysiąc złotych więcej, czyli te różnice się po prostu w kredycie e, tak jakby e, zerują, tak? Tych różnic praktycznie nie ma. A macie gaz, ogrzewanie jest tak samo, bezobsługowe, jeżeli mówimy, porównujemy to do pomp ciepła, z tym, że pompy oczywiście są droższe w ewentualnej naprawie i tak dalej. Czyli gaz naprawdę nie wychodzi jeszcze tak źle, tym bardziej, że troszeczkę sytuacja na świecie się uspokaja, gaz spadł do najniższych cen sprzed dziesięciu lat, także tylko i wyłącznie się cieszyć, jeżeli ktoś planuje ogrzewanie gazowe. Ja się cieszę, zostaję przy nim i Wam również polecam, jest to bardzo dobre rozwiązanie. I tak jak wspomniałem ostatnio w jednym z moich nagrań, w sytuacji kryzysowej gaz jesteśmy w stanie bez problemu uruchomić na jakikolwiek akumulator, tak? Macie akumulator, przetwornicę, sześć osiem godzin na zwykłym akumulatorze jesteście w stanie pociągnąć kocioł gazowy. Jeżeli mówimy o pompie ciepła, nie ma takiej opcji, nie pociągniecie jej z byle czego, trzeba naprawdę potężny agregat, żeby taką pompę uruchomić na jakimś zasilaniu awaryjnym. Tutaj mamy spokój, więc gaz jak najbardziej na plus. Tutaj jeszcze dodam tylko, tak jak poprzednio mówiłem, że największe rachunki są grudzień, styczeń, luty, marzec, więc tutaj wyjdzie nam tak naprawdę już będzie widać po zużyciu energii, jak dużo, jak duże będą rachunki, czy naprawdę będzie to minus piętnaście procent, tak jak jest zapowiadane, tak? Tutaj widać, że rachunek E, za grudzień, za styczeń był największy w zeszłym roku pod względem zużycia, e, energii. Tak, bardzo dużo, cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin. W porównaniu do lutego i marca to już spadek jest trzydziestoprocentowy. Także, e, zobaczymy za jakiś czas. Teraz energia elektryczna. Jeżeli chodzi o energię elektryczną, spodziewałem się, że podwyżki zeszłoroczne będą dużo dotkliwsze, e, dla mojego portfela. I nawet prognozowałem, że zapłacę około tysiąc trzysta do tysiąc dwieście złotych więcej aniżeli za lata poprzednie, a okazuje się, że finalnie po zliczeniu wszystkich rachunków ta kwota jest nawet niższa o sto złotych aniżeli rachunki z zeszłego roku. Tutaj oczywiście w tej tabelce dokładnie widać, jak to wyglądało na przestrzeni lat. W dwa tysiące dwudziestym drugim my się dopiero wprowadzaliśmy, więc nie bierzcie pod uwagę. Ale zauważcie, że z roku na rok te, te koszty energii elektrycznej u mnie są bardzo stabilne, mimo tego, że straszono nas nie wiadomo jak dużymi podwyżkami. Fakt, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że pewnie zużycie też jest troszeczkę mniejsze aniżeli na poprzednich, e, dwu, w poprzednich dwóch latach, dlatego że w tamtych latach jeszcze trwała u mnie tak jakby budowa, wykończeniówka, a to się wprowadzaliśmy, to działały piły, wiertarki, wkrętarki, e, mieszadła i tego typu rzeczy. Mie-, trzeba było mieszać beton i te zużycie energii było, e, dużo większe. Ja tak mówię oczywiście kolokwialnie, trzeba było mieszać beton, ale wiecie, o co chodzi. Jeżeli się przy domu robi, czy to kostkę, czy ogrodzenie, e, cokolwiek sobie wymyślicie, no to tej energii idzie dużo więcej, bo właśnie te urządzenia, e, zużywają. No ale w tym roku, no jestem sam zszokowany, trzy tysiące siedemset pięć złotych zliczone z wszystkich sześciu, e, rachunków z poprzedniego roku. Bardzo nieduży koszt wyszedł, e, i jestem naprawdę mega zadowolony. Tym bardziej, że tak jak Wam wspomniałem, liczyłem, że zapłacę cztery tysiące osiemset, cztery tysiące dziewięćset. Jeżeli chodzi o nadchodzące podwyżki, to są one realne. Tak jak Wam wspomniałem, już dostałem propozycję z Energa, e, na podpisanie nowej umowy, oczywiście, żeby nie zmienić operatora, by mieć, tak jak oni to twierdzą, stało, stały koszt energii, e, na poprzednie dwa lata. Ale tutaj też nie ma nie wiadomo jakiej tragedii. Tak jak widzicie, prognozy wskazują, że będzie to podwyżka łącznie około trzysta złotych, e, w ciągu roku. To dokładnie wzrośnie cena energii z sześćdziesięciu dwóch groszy brutto, e, na sześćdziesiąt siedem i pół grosza, e, brutto. To jest oczywiście w, w ofercie, którą dostałem, podstawowa plus. Taką ofertę, e, dostałem z Energa. Różnica, jak widzicie, to jest osiem przecinek sześćdziesiąt pięć procent, więc nie tak strasznie. I przy moim zużyciu pięćset pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin na dwa miesiące, E, ten rachunek wzrośnie niewiele, bo trzydzieści złotych, jeżeli chodzi o podwyżkę cen energii. Oczywiście wzrośnie nam też opłata handlowa do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, e, która była ustawowo obniżona. Teraz to będzie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli różnica to jest te trzy, do, między trzy a siedem złotych, w zależności od oczywiście, e, tego, jaka będzie finalnie, ale na dwa miesiące to jest powiedzmy te czternaście złotych, czyli też niewiele. Kolejna sprawa, opłata mocowa i tutaj to wszystko zależy od U R E, bo nawet jeżeli podpiszę nową umowę z Energą, to tam nie jest opłata mocowa, e, stała, tylko ona zależy od Urzędu Regulacji Energetyki, który narzuca te ceny, e, co roku samodzielnie. Więc nawet jeżeli wzrośnie o dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu procent, bo tyle nas straszą, jak czytałem przed chwilą artykuł, nawet do pięćdziesięciu procent nas straszą, no to co to jest te pięćdziesiąt procent? To będzie o osiem do szesnastu złotych na dwa miesiące, czyli różnica praktycznie niewielka. Łącznie daje nam to podwyżkę między czterdzieści cztery a sześćdziesiąt złotych na rachunek, czyli przy moim rachunku, tym, którym widzieliście, sześćset osiemdziesiąt złotych, czyli odpowiednio od sześciu i pół procenta do ośmiu przecinek osiem procent. To daje nam łącznie cztery tysiące złotych opłat za, e, energię elektryczną w ciągu roku. I teraz tak, łącznie daje to nam dziesięć tysięcy złotych na rachunki, co jest poniżej tysiąca złotych miesięcznie, tak, na najważniejsze opłaty, czyli prąd i ogrzewanie domu. Czy można by było z tego zejść? I patrząc po tych cenach coraz bardziej zastanawiam się, i mówiłem to w poprzednim nagraniu, że dobrym rozwiązaniem byłoby w moim wypadku zainstalowanie fotowoltaiki z magazynem energii. Nieduży zestaw, taki, żeby zwiększyć autokonsumpcję i w ten sposób, nawet Wy, jeżeli budujecie nowe domy, zakładając e, panele fotowoltaiczne nieduże plus magazyn energii, jakiś nieduży, pięć kilowatów powiedzmy, i do tego gaz, jesteście w stanie zejść jeszcze z tych rachunków sporo, bo tak jak wyliczałem, to około powiedzmy na samej energii elektrycznej bylibyśmy w stanie około te rachunki o trzy tysiące złotych obniżyć rocznie, czyli z czterech tysięcy na tysiąc złotych, bo oczywiście są jeszcze opłaty mocowe, opłaty stałe i tak dalej. Ale gdybyśmy do tego dołożyli boiler elektryczny, czyli żeby przez pół roku zamiast ogrzewać wodę gazem, tak jak ja to robię w tym momencie, kupić boiler elektryczny, zamontować go i przez te pół roku korzystać z nadwyżki energii elektrycznej, które wyprodukują nam panele fotowoltaiczne, to ten zwrot byłby jeszcze około sześćset złotych rocznie, sześćset siedemset z tego co wyliczałem, co dałoby nam rocznie około trzy tysiące siedemset złotych łącznie, e, zwrotu z, z tej instalacji. I jak kiedyś nie byłem fanem, bo instalacje fotowoltaiczne, szczególnie na nowych zasadach, e, które kosztowały jeszcze wtedy około trzydzieści tysięcy złotych, Wchodząc na nowe zasady, gdzie ta energia nie jest nigdzie przechowywana, sprzedajemy drożej, sprzedajemy tanią energię, kupujemy drożej, to się kompletnie nie opłacało. Ale teraz, gdy możemy kupić fotowoltaikę z magazynem energii za trzydzieści tysięcy powiedzmy około, gdzie kiedyś same panele tyle kosztowały, plus jeszcze mamy dotację Mój Prąd do pięćdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych, to wyłożenie nawet piętnastu tysięcy złotych, mówię o instalacji około dziesięć kilowatów plus magazyn pięć kilowatów, tyle mniej więcej kosztuje około trzydzieści tysięcy złotych. Ale ja takiej oczywiście nie potrzebuję, potrzebuję delikatnie mniejszą, powiedzmy te siedem kilowatów na mój dom by w zupełności wystarczyło. Z falownikiem hybrydowym to jesteśmy w stanie zejść do kosztów około piętnastu tysięcy złotych, co realnie e, wygenerowałoby, podsumowując to wszystko, zwrot z tej inwestycji w około cztery pięć lat. I to już wydaje się sensowne, tak? cztery i pięć, cztery do pięciu lat zwrotu za fotowoltaikę, magazyn energii, ale co najważniejsze, tutaj zyskujemy niezależność, tak? Bo o ile jeżeli ktoś ma samą fotowoltaikę, to jest i tak skazany na to, czy energia w zakładzie elektrycznym płynie do nas, z zakładu energetycznego płynie do nas, czy nie. A mając swój magazyn energii jesteśmy niezależni, nie potrzebujemy U P S-ów w domu. Jeżeli nie ma prądu w sieci, to nie ma prądu, ale w sieci, a my mamy taki prąd, tak? A jeżeli ktoś ma fotowoltaikę samą bez magazynu, nie ma prądu, to on też nie ma prądu, więc pod względem może zwrotu inwestycji to nie jest nie wiadomo jak super zwrot, ale pod względem bezpieczeństwa, zabezpieczenia tych wszystkich urządzeń w naszym domu, które kosztują dziesiątki tysięcy złotych, a które są narażone w tym momencie na wiele przepięć ze względu na właśnie dużą ilość instalacji fotowoltaicznych podłączonych do sieci. Dużo przepięć, duże ryzyko awarii, a tak mamy fotowoltaikę i niezależność energetyczną. Także pod tym względem w tym momencie naprawdę e, kwoty, biorąc pod uwagę koszta zamontowania, zwrot z inwestycji z, e, z dotacji Mój Prąd, założenie tych wszystkich zestawów naprawdę zaczyna być opłacalne właśnie pod względem kosztowym i pod względem bezpieczeństwa energetycznego w naszym domu, tak? Tym bardziej, że te zestawy idzie doładować też z agregatu. Gdyby naprawdę nie było prądu kilka dni, mamy jakiś agregat, jesteśmy w stu procentach niezależni energetycznie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, wtedy trzeba by było zwiększać autokonsumpcję, czyli e, dokładamy boiler elektryczny tak, żeby już wodę podgrzewać tutaj e, z fotowoltaiki, jeżeli jest taka możliwość, no i magazyn energii, tak, bo większość dnia nie ma nas w domu, a wtedy, gdy chcemy korzystać z energii elektrycznej, czyli przeważnie wieczorami, nasz, e, nasze panele fotowoltaiczne nie produkują wtedy energii, więc jeżeli nie masz magazynu, to wszystko sprzedajesz do sieci za e, grosze, a później musisz odkupować. Także na ten moment coraz bardziej skłaniam się ku temu, coraz bardziej rozglądam się w tę stronę. Zobaczymy, jakie będą dotacje Mój Prąd siedem, bo już niedługo wejdą te dotacje, jakie będą szczegóły tych dotacji. I z tego, co słyszałem, właśnie będzie duże ukierunkowanie na, na magazyny energii, tak? Czyli na zwiększenie dotacji na magazyn energii.
I wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało finalnie. Dobra, słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu, jak dużo płacicie za rachunki za gaz, jak dużo płacicie za rachunki za energię elektryczną i czy też uważacie, że gaz to jest naprawdę dobre rozwiązanie do naszych domów. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, cześć.